Siostry i bracia, chciałbym dziś to słowo zacząć od pewnej anegdoty. Parę lat temu wyczytałem ją w prasie katolickiej. Epizod z życia pewnego księdza. Udał się na pielgrzymkę do Jerozolimy. Chciał ją głęboko przeżyć. I gdy w Jerozolimie szedł Via Dolorosa, czyli drogą krzyżową, drogą męki naszego Pana, to miał takie pragnienia, które możemy nazwać mistycznymi pragnieniami. Prosił Boga: daj mi, Panie, doświadczyć jakoś wewnętrznie tego, co Zbawiciel doświadczył na swojej krzyżowej drodze. Miał pewne mistyczne pragnienie cierpienia, żeby to cierpienie złączyć z cierpiącym Chrystusem. W pewnym sensie to jego pragnienie się spełniło. Nie jednak tak, jak myślał, ale został obdarzony cierpieniem. I to cierpieniem, które nie miało w sobie jakiegoś majestatu, tak jak cierpienie Chrystusa na krzyżu nie miało w sobie majestatu. My dzisiaj, po 2000 lat, gdy patrzymy na krzyż i wiemy, że dokonało się na nim nasze zbawienie, to widzimy w nim pewien majestat. Ale ludzie wtedy na Golgocie widzieli tylko hańbę. A w każdym razie zdecydowana większość z nich. Otrzymał ów kapłan cierpienie, które nie wiązało się z żadną chwałą, nie było w nim żadnego majestatu. Mianowicie dostał biegunki. No wiadomo, z czym to się wiąże. No, musiał trochę pozmieniać plany, chodzić od lokalu do lokalu. Czuł się skrępowany, źle się z tym czuł. Cierpiał. Już drugi tydzień z rzędu w Ewangelii słyszymy, jak Pan Jezus zapowiada swoją krzyżową mękę, zapowiada swoją śmierć w Jerozolimie. Ale do apostołów to nie za bardzo dociera. Uszami słyszą, ale ich rozumy, serca nie pojmują tego, co mówi Pan Jezus. My po 2000 lat chyba lepiej rozumiemy tę logikę krzyża niż apostołowie wtedy, jak jeszcze te wydarzenia paschalne się nie wydarzyły. Bywa też tak, że możemy dostrzegać pewien majestat w cierpieniu, w szczególności jak czcimy męczenników, a tak wielu męczenników przecież zostało ogłoszonych świętymi. Widzimy, że cierpieli, ale zarazem w tym ich cierpieniu dostrzegamy coś ważnego i wielkiego, że pośród nawału doświadczenia zachowali miłość, dochowali wierności Chrystusowi.
Ale gdy zadamy sobie pytanie, czy tak do końca przyjęliśmy tę logikę krzyża, że zbawienie przyszło przez krzyż i że Chrystus przyjął cierpienie, wziął je na siebie, uświęcił je i także wezwał nas do tego, żebyśmy drogą krzyża podążali. Kto nie bierze swego krzyża, a idzie za mną, nie jest mnie godzien, mówi Pan. Także cierpienie jest wpisane i to w sposób nieunikniony wpisane w naszą drogę do świętości. To żeby przeżyć je w postawie wierności, w zawierzeniu Chrystusowi, nie uciekniemy od tego. Kto chce w sposób autentyczny, prawdziwy, a nie jedynie pozorny, oszukany przeżywać swoje chrześcijaństwo, ten będzie szedł drogą krzyża. Dziś rozumiemy chyba więcej niż apostołowie wtedy, jeszcze zanim nastąpił Wielki Tydzień. Ale jeżeli postawimy pytanie, czy do końca przyjęliśmy tę logikę krzyża, że jak jest cierpienie, no to dostrzegamy w nim, że to może być droga mojego uświęcenia, jeżeli przeżyję to w odpowiedni sposób. Czy wszyscy tak myślimy i czy o każdym rodzaju cierpienia? Z całą pewnością nie. Chciałbym wam teraz pokazać pewne przykłady. Takie, że jest taki rodzaj cierpienia, które ma w sobie pewien majestat i łatwiej nam dostrzec, że to może być droga ludzkiego uświęcenia. To może być święty człowiek, ten, który przeżywa to cierpienie. Ale są też takie rodzaje cierpienia, o których raczej tak nie myślimy. Albo z trudem przychodzi nam myśleć o tych rodzajach cierpienia jako o czymś, co też może być elementem naszej drogi do świętości. No to przejdźmy do tych przykładów. Zacznę od siebie, czy od nas, kapłanów, też zakonników. Żyjemy w celibacie. To jedni to wyszydzą, wiadomo, takie mamy czasy, ale wielu spojrzy na to z podziwem. O, ten, że człowiek poświęcił coś bardzo ważnego, żeby służyć Bogu. Jest jakaś chwała, jakiś majestat w tym trudzie. Dla wielu młodych to jest trudne podjąć tę decyzję. Ale pomyślmy o czymś podobnym, ale pozbawionym tego majestatu. Na przykład, gdy kobieta pragnie bardzo zawrzeć małżeństwo, ale to się jej nie udaje. Ma w sobie te pragnienia, dobre pragnienia, piękne pragnienia, ale one pozostają niezrealizowane. Może nawet zupełnie bez jej winy. Może na przykład dlatego, że musiała pracować na dwa etaty i nie miała kiedy poznać kogokolwiek. Może trafiała na samych drani i nie nadawali się do małżeństwa. Też przeżywa swoje cierpienie, ale raczej mało kto spojrzy. O, ta kobieta tak w pokorze, w cierpliwości, w zawierzeniu Panu Bogu przeżywa to swoje cierpienie, że pragnęła bardzo zawrzeć małżeństwo, a to się nie udało.
No, raczej prawie nikt nie patrzy w ten sposób. Nie ma chwały w tym cierpieniu, nie ma w nim majestatu. To też jest krzyż, taki, który trudno przeżyć, ale też można wpisać w drogę do świętości. Krzyż niewygodny, krzyż niechciany, krzyż niewybrany, ale krzyż, który można porzucić, można zmarnować jego duchowy potencjał, albo może obrócić się w chwałę po drugiej stronie życia. Inny przykład. Jak pomyślimy o zakonnikach żyjących w zakonach o surowej regule, takich, którzy może nawet wiele razy w nocy wstają na nocne czuwania, to pomyślimy, o, jaki to jest człowiek święty, tak wstaje, w nocy się modli, raz, drugi, trzeci, no niesamowite. Taki trud, pewnie jest zmęczony, niewyspany, ale tak się Bogu poświęca. I bardzo możliwe, że to są słuszne uwagi, że tak rzeczywiście jest. Ale pomyślmy o innym trudzie, który jest bardzo podobny. O trudzie matek, które wstają wiele razy dzień po dniu, nawet całymi miesiącami czy latami do płaczących dzieci. To też jest trud, wielki trud, potem niewyspanie, no bardzo duży ciężar. Ale już mało kto spojrzy na matki opiekujące się dziećmi z takim uznaniem, jak łatwo nam przyjdzie pochwalić tych zakonników, którzy wstają na nocne czuwania. Raczej wielu stwierdzi, o no to takie normalne, to przecież każda matka tak musi. No, a przy okazji zapytam panowie, czy docenialiście ten trud waszych żon, gdy tak wstawały do dzieci, gdy tak trudziły się z miłości? Dalej, pomyślmy o ludziach, którzy służą innym, na przykład o pielęgniarce, która ofiarnie służy przy chorym. Możemy łatwo dostrzec to, że to jest coś ważnego i pięknego i że to jest droga uświęcenia tej pielęgniarki, tej kobiety, służba Chrystusowi w chorym. I bardzo możliwe, że to będą słuszne uwagi, że to jest naprawdę coś w oczach Bożych bardzo wartościowego. Ale pomyślmy o tym chorym, o tym, że on chciałby sam się o siebie zaopiekować, ale musi polegać na innych. Chciałby sam zjeść, ale musi przyjąć służbę drugiego, który go nakarmi, podprowadzi, wszystko za niego zrobi. A to też jest krzyż, ale nie ma w sobie majestatu. Kto bowiem pomyśli o tym, o ten chory, wszystko trzeba za niego robić, ale on tak z wdzięcznością i pokorą przyjmuje to, że wszyscy za niego coś robią. Nie przychodzi nam raczej naturalnie takie myślenie. A to też jest krzyż. I to Może w wielu wypadkach bardziej niewygodny niż krzyż tego, który działa, służy. A ten krzyż, że nie mogę sam sobie poradzić, więc proszę o pomoc i przyjmuję pomoc z wdzięcznością, choć pycha mówi nie proś i tak dalej. To jest też krzyż ciężki, ale to też jest droga uświęcenia człowieka. Albo łatwo możemy dostrzec, że robi coś dobrego ten, który ma dużo pieniędzy i dużo rozdaje ludziom, którzy autentycznie potrzebują. No teraz wielu jest potrzebujących po powodziach. Ale pomyślmy o tym, kto prosi o jałmużnę, jedną, drugą, trzecią, dziesiątą osobę. Może wielokrotnie mu ludzie odmawiają, ale potrafi prosić, przełamywać się i potrafi przyjąć z wdzięcznością nawet niewielki datek. I to jest trud, i to jest krzyż, ale to też jest droga uświęcenia. Chyba łatwiej jest bogatemu rozdawać swoje pieniądze, niż biednemu prosić. I ostatni przykład. Są takie schorzenia czy choroby, które budzą nasze współczucie. Jak się dowiemy na przykład, że ktoś jest chory na raka, no to naturalnie budzi nasze współczucie, no może nami wstrząsnąć, bo to naprawdę trudna informacja. Ale są też takie cierpienia cielesne, fizyczne, które już tak naturalnie nie budzą naszego współczucia. Na przykład jak ktoś cierpi na bezsenność, no to łatwo przejść obok tego do porządku dziennego, że to w zasadzie to nie jest nowotwór, ale to może być przecież przeraźliwe cierpienie. No, łatwo dojść do tego. Albo na przykład coś takiego, że ktoś się dużo poci i śmierdzi. No też w kościele ludzie się od niego odsuwają, mówią, o jak on śmierdzi. To też jest krzyż. Ale raczej nie pomyślimy o tym człowieku, o jaki święty człowiek, tak z pokorą i cierpliwością przyjmuje to, że tak śmierdzi i nie gniewa się na ludzi, że się odsuwają. Przeżywa swój krzyż w sposób Boży, ale trudno nam to dostrzec. Albo o chorobie psychicznej pomyślmy. Jak ktoś trafi do szpitala psychiatrycznego, no to wielu stwierdzi, świr, zgłupiał, oszalał, ha, ha, ha. Ale i to było cierpienie, które było udziałem też niektórych świętych. Na przykład święty Ludwik Martin, ojciec świętej Teresy od Dzieciątka Jezus. Ostatnie lata życia spędził w szpitalu psychiatrycznym. A widzimy po tych przykładach, że ta logika krzyża, że zbawienie przyszło przez krzyż i jesteśmy wezwani do tego, żeby krzyż dźwigać, żeby krzyż przeżyć w sposób Boży, Chrystusowy. To jest logika, która ani trochę nie jest oczywista.
Jest to wezwanie dla nas, zarówno do tego, żebyśmy wszyscy nasze własne cierpienia, każdy rodzaj cierpienia, także ten, który jest jakoś to cierpienie, które jest jakoś niezręczne albo jakoś prozaiczne i tak dalej, żeby dostrzec, że to jest mój krzyż i mogę go przeżyć w sposób Boży, to też mogę przeżyć tak, że postąpię na drogach Bożych. A zarazem, i to jest drugi wniosek, ważne, abyśmy potrafili dostrzec cierpienie bliźniego, także takie cierpienie, które nie rodzi w nas w sposób naturalny, automatyczny jakichś bardzo bożych skojarzeń czy reakcji. Jest naturalne, że jako ludzie nie chcemy cierpieć, ale wiemy, że cierpienie jest w tym życiu. Jeżeli ono już jest, no to nic gorszego niż zmarnować ten duchowy potencjał cierpienia, a nic lepszego niż to cierpienie spożytkować. A kiedyś po drugiej stronie życia, gdy Pan Bóg to, co zasłonięte przed nami, odsłoni, to dowiemy się, jak duża była wartość tego dobrze przeżytego cierpienia, tego razem z Chrystusem poniesionego krzyża.